Jest zwolennikiem Mentzen likwidacji 800+, 13 i 14 emerytury, ale to nie uzupełni tych ubytków. Więc warto, żeby ktoś doktorowi ekonomii skądinąd zadawał pytanie, prawda, że jednak 2 plus 2 równa się 4.
Pan jest za obniżeniem naprawdę składki zdrowotnej?
Znaczy przedsiębiorcy wszyscy tego oczekują.
No rozumiem, tylko pytanie, czy chorzy tego oczekują.
Idziemy w tę stronę.
Słyszał pan panią minister zdrowia, która mówiła, że nie jest w stanie podnieść ręki za tym projektem?
Idziemy, obiecaliśmy. Pani minister broni interesów ministerstwa i tego, żeby składał się jej budżet.
Nie, to nie są interesy ministerstwa, tylko chorych.
Nie, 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 moment.
Tych, którzy są
W sprawach trudnych ja naprawdę jestem politykiem odważnym.
Jestem absolutnie przekonana, że wszystkie ustawy dotyczące równości osób LGBT, które trafią na biurko Rafała Trzaskowskiego jako prezydenta, zostaną podpisane.
Rafał Trzaskowski znowu was okłamał. Wiem to. Normalnie coś niespodziewanego. On przecież zawsze jest taki uczciwy i uśmiechnięty. Przecież on zna tyle różnych języków. I w każdym kłamie tak samo. To jest dopiero osiągnięcie. Dzisiaj pogadamy sobie o kłamstwach warszawskiego Bążura oraz o jego prawdziwej agendzie. O tym, jakim naprawdę będzie prezydentem. Jesteście na kanale A To Ciekawe. Więc koniecznie zostawcie lajka i suba, ponieważ znowu poruszam temat, którego nie lubią lewicowi cenzorzy. Wszystko dla was, kochani. Jak już to zrobiliście, to bez zbędnego przedłużania lecimy z tematem. Rafała Trzaskowskiego można opisać na wiele sposobów, ale na pewno nikt z was nie będzie o nim mówił, że jest on na przykład prawdomówny, przejrzysty, konsekwentny w swoich przekonaniach czy odporny na krytykę. Bonjour, który zmienia swoje stanowisko jak wiatrak w zależności od kampanii wyborczej, stał się już powszechnie rozpoznawalnym żartem. Najpierw deklaruje sympatię i wsparcie dla uchodźców, promując takie produkcje jak Zielona Granica, by chwilę później zrobić zwrot i pozować na zagorzałego strażnika polskich granic, sugerując, że imigrantom nie należy się pomoc społeczna. Mówi jedno, robi drugie i tak w kółko. A przez to, jak marny jest poziom polskiej polityki, to uchodzi mu to na sucho i ciągle góruje w sondażach. Jeżeli ktoś z was naprawdę nabrał się na to, że Trzasku naprawdę jest teraz przeciwko wprowadzaniu paktu migracyjnego oraz nielegalnej imigracji, chociaż, dobra, wy jesteście akurat myślący, więc się pewnie nie nabraliście. No ale może ktoś z waszych znajomych uwierzył. Jeżeli tak, to zobaczcie sobie wypowiedzi Rafałka z czasów, kiedy nastroje społeczne na ten temat były nieco inne.
Są pewne kwestie, które nie podlegają żadnej dyskusji, a mianowicie kwestie pomocy humanitarnej i czegoś, co jest dla nas chyba najbardziej fundamentalne, czyli człowieczeństwa. W związku z tym oczywiście, że trzeba zacząć po prostu od pomocy tym ludziom, którzy są w tej chwili na granicy i to nie ulega żadnej wątpliwości.
Czy pan teraz dzisiaj jest politykiem, który przyjmuje taką agendę właśnie bronić granic, twardo zamykać, stawiać zasieki i tak dalej?
Ale panie redaktorze, ja zajmowałem stanowisko 3 czy 4 lata temu wobec tego, co się dzieje na wschodniej granicy, dokładnie identyczne, dlatego że była to wojna hybrydowa i wtedy jest dziś. PiS nie potrafił postawić żadnej granicy. Oni postawili płot, który był kompletnie dziurawy, nie potrafili wbić nawet prosto pala w ziemię.
3-4 lata temu był to element wojny hybrydowej, dokładnie to samo twierdziliśmy.
Tyle właśnie są warte te wszystkie jego deklaracje. On na serio myśli, że ludzie teraz magicznie zapomną o tym, jak chwalił się przed podkomisją Kongresu USA z tego, jak to on pomaga imigrantom wypchanym do nas przez Białoruś.
We have just organized a special help for the refugees, which are on the eastern border of Poland. We are bringing food there, we are bringing clothing there to demonstrate that cities can be different. So in times where the government is turning into, central government into an authoritarian one, we are doing everything we can in order to keep our cities open, tolerant, and progressive. And that's the way forward. And don't you worry, we will be back, and Poland will be as open, as democratic, tolerant as it used to be. Thank you.
A może liczy na to, że jest jedyną osobą, która jako tako rozumie angielski. Chociaż w sumie on może tak myśleć, jeśli słuchał tylko wypowiedzi Donalda Tuska.
Tak?
In English?
If you want.
I think everything is clear. I hope.
Yeah. Sorry, we don't have a translation. Sorry, it's not.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
This is not in the sport. It's not in ranking. I don't care about who is leading.
I can tell you.
For me, effectiveness, this is what matters. Yeah, I think that Poland is today really effective when it comes to problems we have.
Very, very, very. This is, you know, this is my own experience.
Talked about these problems today and.
Ale ja i tak jestem największą fanką tego, jak atakował Konfederację o to, że pomysły cięć w budżecie są nierealne i tak dalej, tylko po to, by później postulować to samo, co Sławomir Mentzen w sprawie składki zdrowotnej.
Mało osób utożsamia Mentzena z tymi poglądami, które on naprawdę przez lata wygłaszał. Wszyscy się dzisiaj tylko koncentrują na jego receptach dotyczących gospodarki, zapominając o tym, jak nieprawdopodobnie konserwatywne ma poglądy. Mało kto zadaje mu pytania, a nawet jeżeli zadaje, no to on na te pytania nie odpowiada. Jak może chcieć doprowadzić do tego, żeby na przykład wprowadzić podatek liniowy, mnóstwo różnych rozwiązań, które wydrenują kompletnie budżet państwa i czym zastąpi te ubytki? Bo jest zwolennikiem Mentzen likwidacji 800+, 13 i 14 emerytury, ale to nie uzupełni tych ubytków. Więc warto, żeby ktoś doktorowi ekonomii skądinąd zadawał pytanie, prawda, że jednak 2 plus 2 równa się 4.
Pan jest za obniżeniem naprawdę składki zdrowotnej?
Znaczy przedsiębiorcy wszyscy tego oczekują.
No rozumiem, tylko pytanie, czy chorzy tego oczekują.
Idziemy w tę stronę.
Jeżeli słyszał pan panią minister zdrowia, która mówiła, że nie jest w stanie podnieść ręki za tym projektem?
Idziemy, obiecaliśmy. Pani minister broni interesów ministerstwa i tego, żeby składał się jej budżet.
Nie, to nie są interesy ministerstwa, tylko chorych.
Nie, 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 moment.
Tych, którzy są w szpitalach.
Moment. Obiecaliśmy, że będzie spadała składka zdrowotna i trzeba stanąć na głowie, żeby tak zreformować służbę zdrowia sensownie, żeby poszukać możliwości zredukowania niektórych kosztów, żeby doprowadzić do wykonania tej składki, która dożyna naszych przedsiębiorców. Ja uważam, że pierwszy krok, który idzie w stronę obniżenia składki zdrowotnej, jest dobrym pomysłem. I tak wspieram tego typu rozwiązania, tak.
No to jeśli pan wspiera takie rozwiązanie jak obniżenie składki zdrowotnej, to trzeba znaleźć gdzieś te pieniądze, bo wiemy, w jakiej kondycji NFZ.
I to jest zadanie pani minister.
Ja naprawdę uważam, że
Ale logika, panie redaktorze, wskazuje na to, że jeżeli się zredukuje składkę, to to wymusi jeszcze bardziej poważne i aktywne zajmowanie się cięciem kosztów.
nie zgadzam się zupełnie.
Bez, miejmy nadzieję, bez jakichkolwiek kosztów dla pacjenta.
Mieliśmy. To, panie prezydencie, tylko wzmocni prawdopodobnie zadłużenie tego wszystkiego.
To o co chodzi, panie Rafale? Pomysły pana Sławka są jednak racjonalne? Czy może pan jest tak samo albo jeszcze gorzej nieracjonalny, skoro popiera pan takie pomysły? Ja wam powiem, że to jest szczerze przerażające. Kiedyś przynajmniej ludzie wprost mówili, jakie poglądy mają i co zamierzają zrobić. Teraz natomiast musimy sobie wyobrażać, jak będzie wyglądała prezydentura Rafała Trzaskowskiego, bazując na tym, co mówią jego sztabowcy. A mówią oni bardzo ciekawe rzeczy. Otóż widzicie, od czasu do czasu Rafał, w swojej grze w prawicowość, zalicza wpadkę, przez co jego prawdziwe zamiary wychodzą na światło dzienne. Wtedy możemy naprawdę zobaczyć jego program wyborczy. Jeżeli chcecie dokładnie dowiedzieć się, jak będzie wyglądać jego prezydentura, wystarczy poszukać ludzi, którzy stoją za nim. Niedawno jedna z osób z otoczenia Rafała Trzaskowskiego niechcący ujawniła na antenie, jakie dokładnie ustawy będzie podpisywał uśmiechnięty prezydent. Dorota Łoboda, związana z jego zespołem, otwarcie stwierdziła, że Trzaskowski poprze każdą ustawę dotyczącą środowisk LGBT.
Idziemy w kierunku równości małżeńskiej.
Znaczy ja rozumiem, że pierwszym krokiem są te związki partnerskie. Zróbmy to, bo to tu i teraz ułatwi
Oczywiście. Takim ludziom jak ja, tak?
tysiącom, setkom tysięcy ludzi codzienne funkcjonowanie, to o czym mówiłem, dostęp do ochrony zdrowia, rozliczanie, też tam jest ta mała piecza, więc opieka taka codzienna opieka nad dziećmi.
Chciałem cię jeszcze właśnie o to zapytać, tak? Ale na przykład, nie wiem, mała piecza czy równość też, jeśli chodzi o adopcję dzieci pełna?
Znaczy ja osobiście jestem za pełną równością i rozumiem, że w tym momencie na takie rozwiązania nie znajdziemy większości i wylejemy dziecko z kąpielą. Ja też rozmawiam z osobami, no, których to dotyczy, z osobami LGBT i oczywiście część mówi żadnych ustępstw, idziemy po wszystko. No ale ja też mam takie poczucie, że idziemy po wszystko może oznaczać przez wiele lat nic. No bo taki mamy, a nie inny parlament i jeszcze w dodatku te trendy na świecie się odwracają.
Wiesz, nie chcę.
I rozumiem, że Koalicja Obywatelska czy Platforma Obywatelska nie jest dla wielu Z was, nas, nie wiem, wymarzoną opcją, ale jestem absolutnie przekonana, że wszystkie ustawy dotyczące równości osób LGBT, które trafią na biurko Rafała Trzaskowskiego jako prezydenta, zostaną podpisane. Tu nie ma, zobaczycie go w czerwcu na Paradzie Równości w Warszawie z całą pewnością i tu się nic nie zmieni.
Dziękuję Ci za tą deklarację, że będzie w czerwcu na Paradzie Równości. Już miejmy nadzieję, że jako prezydent, tak? Bo to już będzie, bo 1 czerwca jest druga tura wyborów, więc wtedy już będziemy wiedzieli, a 14 czerwca zapraszamy wszystkich na Paradę Równości.
To już będzie.
Czyli wszystko jak leci. Małżeństwa, zmiany płci, adopcje, pełen tęczowy pakiet. Zapowiedziała też w jego imieniu udział w Paradzie Równości. Cóż, miło, że takie informacje docierają do nas w taki sposób. Owszem, Bonjour już wcześniej coś tam wspominał na ten temat, ale wydaje się, że oficjalna linia na czas kampanii była zupełnie inna.
Czy ty byłbyś za tym, żeby pary homoseksualne mogły wychowywać dzieci?
Wiesz co, to jest piekielnie trudne pytanie, dlatego że dzisiaj każdy cokolwiek na ten temat odpowiesz, to po prostu będzie dym totalny i wszystko zostanie użyte przeciwko tobie.
Dlatego też je zadaję.
Ja uważam, tak, ja wiem, ale dlatego ja uważam, że wiesz, że trzeba się skupiać na tym, co w tej chwili jest najważniejsze i dlatego ja mówię o tym.
Nie chcę, żeby to było przeciwko tobie użyte, tylko chciałbym jasnej odpowiedzi.
Ja się skupiam w tej chwili na związkach partnerskich. Uważam, że jest paranoją. Pytasz mnie o jakby rzecz niesłychanie istotną i daleko idącą, a my nie potrafimy uregulować rzeczy prostych. Skupmy, wiesz, robotą polityka jest to, żeby jakby skupić się na tym, co jest w danym momencie naprawdę potrzebne i wykonalne. I dzisiaj my musimy przede wszystkim związki partnerskie przeforsować, bo to jest... I uwaga, i to nie dotyczy...
No dobra, Rafał, uniknąłeś tego odpowiedzi na to pytanie.
I to nie dotyczy, słuchaj, tylko i wyłącznie przecież par homoseksualnych. Tak, tak. I powiem ci tak, że rzeczywiście jest tak, że też w polityce czasami sztuką jest nie odpowiadać zawsze na każde pytanie w sposób, wiesz, tak lub nie, dlatego że czasami bardzo trudno jest odpowiedzieć tak lub nie. Tylko trzeba robić mega długi wykład.
Mhm.
Albo trzeba być świadomym, że każde zdanie, które wypowiesz, zwłaszcza w kampanii wyborczej, będzie wyjęte, zmanipulowane po prostu i będą cię walili w łeb i prosto w oko.
No, będzie.
Natomiast powiem ci tak, że w sprawach trudnych ja naprawdę jestem politykiem odważnym. I jak ktoś mi mówi na przykład, że ja jestem zbyt mało odważny w jakiejś sprawie, to się pytam, znajdź mi innego mainstreamowego polityka, który się nie bał stawać przy tych, którzy byli w danym momencie atakowani, który się nie bał mówić o swoich poglądach i który też zapłacił za to pewną cenę, bo tyle, ile hejtu się za mnie wylało za to, że stałem, rozumiesz, przy ludziach, którzy byli w danym momencie atakowani, odczłowieczani, w tym przy mniejszościach seksualnych, to nie znam drugiego polityka takiego mainstreamowego, który by miał na tyle odwagi. Więc ja naprawdę Uważam, że wiesz, że braku odwagi mi nikt nie może zarzucić.
Czyżby prezydent Warszawy po raz kolejny wprowadził wyborców w błąd? Kto by się tego spodziewał? Trzeba jednak oddać mu sprawiedliwość. Ma wyjątkowy dar mówienia dużo, a nic konkretnego. Pewnie podpatrzony u Tuska, bo jak długo można. Zadajesz mu proste pytanie, na które wystarczy odpowiedzieć tak lub nie, a on snuje opowieść przez ponad 2 minuty. Maszyna po prostu. I w tym tkwi jego zadanie. Ma być jedynie figurantem, marionetką w rękach tych, którzy naprawdę pociągają za sznurki. To oni, ludzie z zaplecza, mają dzierżyć faktyczną władzę. Jeśli chcecie zobaczyć, jak to funkcjonuje, wystarczy przyjrzeć się jego dotychczasowemu zarządzaniu Warszawą. Mnóstwo szumnych zapowiedzi, gestów na pokaz, a efektów jak na lekarstwo. Chyba że za sukces uznamy tę feralną kładkę nad Wisłą albo toaletę za pół bańki. To wszystko, co mam do powiedzenia o Rafale Trzaskowskim. Wirtuoz iluzji, specjalista od niespełnionych deklaracji i mistrz zmieniania masek światopoglądowych. W gruncie rzeczy, patrząc na standardy tego radosnego rządu, to kandydat na prezydenta jak znalazł. Rafała Trzaskowskiego nie należy traktować jako samodzielnego polityka, tylko jako taką pacynkę, maskę nałożoną na twarz uśmiechniętego systemu. Będzie dokładnie tym, czym ludzie nazywali Dudę. Długopisem, po prostu narzędziem w rękach Tuska. W Polsce w ogóle mamy taki brzydki zwyczaj, że nasze głowy narodu to zawsze są czyjeś marionetki. I teraz pomyślcie sobie, jak to będzie wyglądać, kiedy zasiądzie w Pałacu Prezydenckim. Prezydent, który jednym podpisem może przepchnąć ustawy zmieniające kraj na dekady, a który jednocześnie nie ma własnego zdania, tylko słucha tych, którzy go tam wsadzili. To nie jest wizja optymistyczna, kochani. To scenariusz, w którym Polska staje się jeszcze bardziej pionkiem w grze większych graczy, a zwykły Kowalski zostaje z niczym. A teraz wyobraźcie sobie, że taki człowiek dostaje klucze do państwa. Prezydentura Trzaskowskiego to byłaby kontynuacja tego, co widzimy w Warszawie. Kible za pół miliona, tęczowa agenda i marnowanie pieniędzy podatników na ogromną skalę. A jeszcze jak mu się to wypomni, to się na was obrazi. On nie będzie walczył o interes Polski, bo nigdy tego nie robił. On będzie płynął z prądem, podpisywał co mu każą i jeszcze dorzuci do tego kilka wzniosłych przemówień o demokracji i europejskich wartościach. I to jest właśnie tragedia, że ktoś taki może być poważnie brany pod uwagę jako głowa państwa. Bo jeśli coś nas pandemia i ostatnie lata nauczyły, to tego, że potrzebujemy liderów z jajami, którzy przeciwstawią się łamaniu prawa i odbieraniu wolności, a nie uśmiechniętych kukiełek, które zmieniają zdanie w zależności od sondaży. No ale wiadomo, że Rafał ma swoich wyborców, ludzi, którzy na niego głosują. Widać to w sondażach, mimo że nie są to jakieś wiarygodne źródła informacji, to są mimo wszystko osoby, które w niego wierzą. I ma on te swoje wpadki, zmienia zdanie co 2 dni. Myślę, że gdyby ktoś z nim usiadł i dobrze go poprowadził przez tą politykę, to coś by z niego było, bo jest reprezentatywny, zna języki, tylko że te jego wypowiedzi sprawiają, że ludzie zaczynają mieć go za błazna. Szkoda, bo mógł być czystą wodą. Ale kto wie, może Rafał za 2 dni się zmieni, hehe. A co wy o tym wszystkim myślicie? Napiszcie proszę w komentarzu, co myślicie o Rafale Trzaskowskim. A jak już to zrobicie, to koniecznie zostawcie i lajka, i suba, by więcej osób zobaczyło prawdę o nim. Byliście na kanale A To Ciekawe. Ja tymczasem już się z wami żegnam, widzimy się niedługo.